Cześć, witam Was na warsztacie. Witam Was na warsztacie. Za mną, konkretnie tam na dole, jest przesyłka od stałych widzów, czyli od Grześka i Oliwki. Pozdrawiam Was serdecznie. Zmęczyłem się, jak ją niosłem z samochodu, ale przedstawię Wam tak pokrótce, chwilą wstępu, historię tej oto przesyłki, a mianowicie Grzesiek jak ją wysyłał, wysyłał ją paczkomatem. Przesyłka się oczywiście zmieściła. Kurier ją odebrał z paczkomatu, wiadomo, później zawiózł ją do sortowni, przejechała do mnie do miasta i tak dalej, i tak dalej. U mnie była wydana do doręczenia, oczywiście do paczkomatu. <laughs> I, i teraz słuchajcie, ja sobie patrzę, w, patrzę sobie w em, aplikację, a tam jest przekroczenie gabarytu. O co chodzi? Nie wiem. No i dobra, nic nie robię, bo byłem w pracy. Później dostaję es em es a, że bym podał mm, adres, to mi tą paczkę dowiozą. Próbowałem się dodzwonić, oczywiście nie dało się. Pojechałem więc do InPostu. Okazało się, że ta paczka się nie mieści do paczkomatu. Urosła w trakcie. Nie mam bladego pojęcia. Ja się śmiałem, Grzesiek się śmiał, ale summa summarum odebrałem paczkę, mam ją tutaj, zaraz ją Wam pokażę. Nie zważymy jej dzisiaj, ponieważ fizycznie nie ma tutaj miejsca na to, żeby ją położyć na wagę. No nie da się i koniec. Waży na pewno te dwadzieścia pięć kilo na sto procent. E, dobra, odwracam kamerę, otwieramy i będę wszystko wyciągał standardowo tutaj. Coś w niej brzęczy. Myślę, że będzie złom, więc tak jak zapowiedziałem, zaczniemy od tej paczki, nie od tych, co mam w garażu. Zaczniemy od tej paczki i będziemy systematycznie przerabiać to, co znajduje się w środku. Czyli jeżeli będzie tam, nie wiem, coś do e, odzyskania części zamiennych, miedzianych, takich, siakich czy złomowatych, wszystko będziemy odzyskiwać. Dobra, bo się rozgadałem, dwie minuty minęły, odwracam kamerkę, lecimy. No i jest przesyłeczka. E, nie wiem, w którą stronę, więc tnę tutaj. Gabaryt, no jest. Wyciągam. Musi być tu grubo, skoro jest spięta trytytkami. I na pewno nie jest z tej perspektywy. No ale nic. Ja ją otworzę z tej. Nie ma innej możliwości. Dobra, moi drodzy widzowie. Co tu jest? A to? Wypełniacz czy...
O, miedziucha! Miedziucha, miedziucha, miedziucha. Zaraz będziemy sobie dłubać. Wypełniacz? Co to to? Wycierania rąk? A to się przyda, to się przyda. Tylko wiecie co? To muszę postawić sobie na boku, bo nie zmieści się ta cała reszta, która tam skarbów jest. A jest. Dobra, moi drodzy, wyciągamy. Pierwsza sprawa, takie coś od czegoś. Coś się tam mieni na jakby mosiądz, jakby miedziuszka. Będę sobie to tutaj odkładał. O, proszę bardzo. Statyw. O, złom. <laughs> Grzesiu, ale dlaczego złom? Dlaczego złom? Może się tu da coś przytentegować, coś przerobić. Odkładam to na razie na bok, ja sobie pomyślę, bo mój statyw uległ uszkodzeniu. Dobra, lecimy dalej. Tu jest jakieś pudełeczko. Pudełeczko z jakieś gwoździopodobne coś. I to na pewno ma drugie dno. Takie wkręty. To teraz yy, muszę odtworzyć, co Grzesiek miał na myśli. Że pudełeczko sobie tutaj o, powędruje i wyciągamy dalej. Różne pudełeczka. Kołki. Całe opakowanie. To się przyda na sto procent. pięćdziesiąt sztuk. Super. Lecimy dalej. Czy wy to widzicie? No jaka lampa. I podpisana OK. Ożeż ty. A czy to można, jak będziesz oglądał odcinek, czy to można podłączyć pod włącznik, żeby było włącz, wyłącz? Także z miłą chęcią, bo ja wiesz, kabelki to nie ogarniam. Z miłą chęcią dowiem się od ciebie, czy to tak można podłączyć. Ale lampa. Ale wiecie co? Tam jest chyba druga. Ho, no jest. Szrot nie świeci. A tutaj? Amelinium. Tego panie nie umalujesz. To skoro szrot nie świeci, to my sobie odzyskamy ten tył aluminiowy. Na pewno jest aluminiowy, powiem was, jest tutaj ukrychnięte. Widać, że jest to aluminium. Zajmiemy się w tym odcinku, myślę, jeszcze tym. Dobra, super. Ale ja sobie tą odłożę, bo skoro ta świeci, to ja nawet wiem, gdzie sobie ją wykorzystam. Także pozwólcie, że sobie ją odłożę, żeby ona się nie uszkodziła. A ta będzie sobie po prostu tutaj leżeć.
Tu jest coś, tu jest coś. Co to jest? Lampka L E D sprawna. Eee, dobra. Nie ogarniam, a z zasilaczem. Nie ogarniam jeszcze jak. Ale całkiem fajna. Kurde, że ci się chciało. Ja sobie też to odłożę na bok. Co my tu mamy? Tu jest jakiś... Wyobraź sobie, że Grzesiu to doszło w całości. Ja muszę wam to pokazać. Zobaczcie, jaka żarówka. L E D sprawna, używana. Jaka żarówka? Ja w życiu nie widziałem takiej nocy. <laughs> Też na bok. Yy, powiem wam, że zaczynamy dochodzić do sedna sprawy. Yy, tu jest jakiś coś. Tak jakby się tu wkręcało żarówkę, przedłużacz jakiś, nie wiem. Dobra, na razie na bok. Tutaj miedziuszka. Patrzcie. Gotowe amelinium. Tu mamy przewodzik. Tu jakieś przewodziki takie ala żyłka. Tu jest kolejna paczka. Chyba aluminium z różnymi innymi rzeczami. Do posortowania. Ale tego tu jest. Co my tutaj mamy? To będzie radyjko jakieś? Tak mi się wydaje. Z możliwością podpięcia U S B. Słuchawek, mikrofonu. Dwa głośniczki, dość ciężkawe. Jest zasilacz. Może komputerowe jakieś? Nie, nie opisane czy sprawne. Odkładam tu na bok. Tu jest jakiś przedłużacz. Jeden, drugi. Też na bok. Hmm. Jak ty to tu spakowałeś, to ja nie wiem. Piękne kąski aluminiowe. Linka sektor. Super.
Uszkodzone. Tutaj trochę złomu. Tego jest oczywiście więcej. To jest dobre na takie wieczory zimowe, które się właśnie zaczęły, bo to się ciężko dłubie. Dobrze, lecimy dalej. Tutaj jest kolejne pudełeczko z większymi kołkami. Nie mam pytań. Tutaj jest kolejne zawiniątko. O, proszę bardzo, patrzcie. Aluminium i miedziuszka. No to będzie robota. Będzie, będzie sporo roboty. A to nie wszystko. Zobaczcie dalej. Ile jeszcze tego tutaj jest. W poprzedniej którejś paczce dostałem taki bardzo gruby przewód miedziany. I dostałem informację, że to jest do zrobienia sobie przewodów rozruchowych, a tutaj są żabki. Nie byle jakie, na miedzi. No Grzesiek. Oczywiście ja sobie zrobię te przewody, będę miał drugi komplet. Ale żabki. W sumie ja sobie szczepię tak jak przedtem były. O. Jakoś tak były. Dobra, nieważne, nieistotne. Tu są dwie kolejne oczywiście. Rękawiczki się przydadzą. To nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia, nie mam koncepcji, nie wiem. Nie powiem wam, widzowie, bo, bo nie wiem. Jest jeszcze sporo przewodów, jest trochę złomu. Znowu trochę złomu, znowu trochę przewodów, wszystko oczywiście drut miedziany. Uff, gdzie ja się z tym pomieszczę, to nie wiem. Kolejna dawka przewodów. Takie coś od czegoś. Jakiś przewód komputerowy. Kolejny przewód komputerowy. Soczyste aluminium. Kolejne aluminium. I jakieś grube śruby z nakrętkami, z podkładkami. No kurde, co tu jest za drugie dno? I tutaj na spodzie jeszcze jakieś przewody, których już nie będę wyciągał. A teraz wam pokażę z innej perspektywy, jak to wygląda, bo kamera tego nie obejmuje.
Powiem Wam, że naprawdę jest tu sporo pracy. Nie wiem, za co mam się zabrać. Ale dobra, pomysł mam taki. Te wszystkie przewody chowam do paczki, tak jak leci wszystko. Dzisiaj przewodami się zajmował nie będę. To odkładam sobie również na bok. To wszystko kładę na bok. Aluminium, przewody. Aluminium, matko. Dobra. Na bok. Wszystko na bok. Złom czysty, przygotowany, to już do złomu od razu. Tutaj tak samo. Te kąski. Wszystko wrzucam na razie w paczkę. Tu jest czyste aluminium. To również na razie wszystko do paczki wędruje. To mnie interesuje, co to jest. Nie mam pojęcia. Wszystko wrzucam z powrotem, bo tutaj nie mam na to miejsca. I zajmiemy się, zajmiemy się, myślę, odzyskiem tego aluminium. I zważymy sobie przy okazji to, jak odzyskamy tamto, będziemy mieli czysty, czyste aluminium. Tu jest jeszcze złom do złomu. Od razu. To muszę wziąć do domu, sprawdzić, czy to działa. Tu kolejne przewody. Miedziuszka. Miedziuszka. Też na później. To na później. Także mam czysty warsztat przygotowany. To odkładam na bok, bo jest gotowe. W takim wypadku to zostawimy na, na osobny odcinek, a dzisiaj zajmiemy się jeszcze tym. Powinno być to y, szybko, zwięźlej na temat. Jedna rzecz, którą zauważyłem, w tamtej sprawnej lampie nie ma jednego zaczepu, więc ja sobie go od razu odzyskam, żeby mieć tamtą w pełni kompletną. Tylko teraz powiedzcie mi, widzowie, gdzie ja położyłem śrubokręt. Dobra. Odzyskamy sobie bardzo ważną rzecz do tamtej. Ja sobie to tutaj położę na górze. W zapasie sobie odzyskam wszystkie. I tak to muszę zdemontować, i tak to muszę zdemontować.
O. I czwarta. Jakby mi przypadkiem tam zginęła. Chociaż nie powinna. I czy to tutaj zejdzie tak, jak ja myślę sobie? No pewnie. A, dobra. To tylko zeszło tyle. To jest szkło na bok. To zeszło. I teraz co tutaj jest? Tutaj są również cztery. Tutaj są. Ciekawe, czemu nie świeci. Czy tak ogólnie to mi się wydaje, czemu nie świeci. Wiecie, czemu ona nie świeci? Chyba dlatego nie świeci. Dobra, ja sobie zdjęcie zrobiłem i już wam mogę powiedzieć. Składam to z powrotem póki co. Bo jeżeli to jest tylko winowajcą te przewody, to ja sobie te przewodziki zlutuję i będę miał drugą lampę. Dobra, moi drodzy, ja już zaczerpnąłem em, rąbka tajemnicy co do tej lampy. Ona jest po prostu niesprawna, więc rozkręcam ją dalej i odzyskuję z niej aluminium. Czyli zważymy sobie to. Tylko problem oczywiście natury jest taki, że jedna śruba się nie chce odkręcić. To by było za piękne. Czy to już się tu? Tu jest jeszcze jedna. Ta idzie, ale ta nie chce. Obrobił się łepek. Dobra, ja już jestem podkręciłem, udało się. Mamy gotowy odlew aluminiowy, ale powiem wam, myślałem, że to będzie cięższe. Ech, tutaj jest spalone, o, od razu widać. Te przewodziki może sobie odzyskam. W środku, z tego co wiem, tego się nie opłaca rozbierać, więc to sobie pojedzie na przok. Odłożę sobie to na razie na bok. Tutaj mamy jeszcze coś takiego. Również ameliniowe. Więc zważymy sobie to razem. Dobra, to odkładam na bok. Biorę wagę i ważymy, ile mamy gotowego aluminium. Waga na miejscu. Oczywiście nic nie widzicie, no bo jak może być inaczej? Dobra, jest zero, jest zero. Kładziemy sobie to. A to coś waży? O, nie będę już tego rozbijał. osiemset sześćdziesiąt gram aluminium odlew po chyba sześć dwadzieścia z tego co pamiętam, więc pięć trzydzieści trzy. Dodamy sobie to. Wezmę to na bok. A to jest linka chyba sektor.
sześćset dwadzieścia gram i z tego co pamiętam, to to było albo po dziesięć, albo po dziesięć pięćdziesiąt. Zróbmy po dziesięć. To za to jest sześć dwadzieścia. Dodajemy i mamy jedenaście pięćdziesiąt trzy w dosłownie chwilę. Odkręcenie kilku śrubek plus gotowe to od Grześka. Już jestem mega zadowolony, a w paczce tam jest jeszcze naprawdę masa, masa innych rzeczy, za które jeszcze raz bardzo dziękuję. A Wy będziecie mieli po prostu odcinki z odzysku części zamiennych z tej paczki. Także ja bardzo dziękuję za taką przesyłkę. Pozdrawiam Was serdecznie oczywiście. I tak jak powiedziałem, z tej oto przesyłki, która stoi w tej chwili za mną, będą w, e, regularnie teraz odcinki, bo jest ciemno, zimno, wieczory długie, więc trzeba zabrać się za odzysk części zamiennych i będziemy zbierać sobie miedziuszkę, mosiądz i inne metale kolorowe, plus oczywiście złom. Tu jak widzieliście jest już gotowy odlew, jest gotowy linka sektor. Ja już jestem bardzo zadowolony i także jeszcze raz bardzo dziękuję, kłaniam się, pozdrawiam, zostawcie łapki do góry i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło, cześć.